Jak tu jest 90% wody.
Tu nie ma prawie w ogóle wody w porównaniu.
Dejvid! Dejvid! Kurwa!
No dobra, słucham.
Nie śmiej się!
Słucham.
Spokój!
Kurwa, uciekł.
Otwórz buzię. Wsadź to do mordy.
A.
No czekaj, jeszcze nie przechylaj. Wsadź do mordy.
Ale tak całe do twarzy, nie?
Ej, dobra, jest nawet niezły, ale całego nie.
Łykaj, łykaj, łykaj.
I otwieraj.
Pełną buzię otwórz.
Weź całe do buzi.
Otwieraj, kurwa, no! Nie, no co pizda!
No Dejvid.
Panie kolego! Dobra.
Jeszcze raz, ostatni.
Cały zawór weź do buzi.
Jakby to był odcinek na YouTube, dawaj.
O!
Jakbyś kurwa świderka jadł.
Odcinek na YouTube'a?
Świderka kurwa, kupujesz świderka i jest.
No to pozdro ty.
I pij, łyk po łyku, łyk.
Patrz, jest, jest!
To jest takie niedobre? Tak.
To jest więcej niż wypiłeś, no.
Dominik, czy ty chciałbyś pokazać może, jak to się robi?
Nie chodź po tym. Nie, bo nie mogę się najebać.
Mi się wydaje, że Dominik tutaj ma ochotę.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ale tu jest 50 jedna.
Cały mokry w tym jestem.
Familia pokaże chyba.
Familia powiedział, że wypije
Ja mam
Oho,
połowę.
pokazać?
no.
Pamiętaj, że wypijesz połowę.
Dobra, kurwa.
Familio!
Dobra, nie piłem z tego jeszcze, ale... Ja tu przekręcam w którą stronę?
Na fulla, tylko
Do siebie?
Klęknij, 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 klęknij.
odkręć cały na raz, jednym ruchem.
Do siebie?
Tak.
Kurwa, jak ja się zapluję, jo pierdolę.
No tak. Ale najpierw do mordy sobie wsadź.
Mhm.
O kurwa, ale on poleci.
I do siebie, tak?
Tak, zawór na pełny.
No i połykasz.
Nie, chyba nie do siebie, w drugą stronę.
Ja.
No.
No i kurwa!
Nie, oszukał, nigdy z tego nie pił, na pewno.
Kurwa!
Profesjonalista.
To było takie proste.